Odjebane perfekcyjnie. Podaj mi ten, tak jak wpisać na YouTubie, żeby od razu mi znalazło to z tym starym pijanym. Tutaj pochwalę go. No, Kuberr, powiem ci tak, zyskałeś ode mnie, kurwa, aprobatę, ponieważ pięknie wykonany utwór. Pięknie, Jessica mi się podobało.
Tylko więcej na live'ie.
Spierdalaj.
<laughs> I takie, kurwa, podziękowania, nie? Nie no, zajebisty, zajebisty utwór. Teraz szukamy kolejnego utworu, będzie to utwór Stary Pijany.
Ja to nagrywam?
A Kuberr sam w sumie nie wie, co śpiewa. Dobra.
Znów goni cię stary pijany.
Poproszę tytuł i autora to wiadomo, wielkiego autora nie trzeba przedstawiać.
Nie ci wiesz, kurwa.
Ja mam piosenkę dla Kuberra.
Grzesiek.
Chyba że Kuberr nam teraz coś zaśpiewa.
Nie było cię, kurwa.
Czy Kuberr śpiewa tak w samotności?
Grzegorz!
Słucham cię, Sowa.
Link poszedł teraz do Borysa LBD.
Ty kurwo.
Z czym? Jaki link?
No z tym, co pokazywałeś na streamie, kurwa.
A z Kuberra?
Zobaczymy, jak Borys to skomentuje.
A Kuberra do Borysa wysłałeś. O, i widzisz, kurwa, Kuberr, zaraz sławny będziesz. Pa, zobacz, jak się przy nas wybijesz. Tutaj są takie kontakty, że panie.
Znowu goni cię stary pijany!
Polik masz pierdol w szczepionkę, kurwa.
Już nie cię zadzwonić do mamy!
Wysłałem ci. Czekaj, ale gdzie mi wysłałeś? Daj, na Discordzie mi wyślij. Na Discordzie mi wyślij, jak możesz.
<clears throat>
Ty mi tu, Sowa, podesłałeś kolejne karaoke, tak?
Tak.
O kurwa, Mary z Polski.
Coś ci się spodoba.
Ty, to ja piszę, ej, piszę do Mary z Polski, że będzie Sowa, ten karaoke i żeby wbijała. Ale będzie dym, co? Ty, napisać do niej na Instagramie? Tylko ja nie wiem, czy ona nie będzie spać o tej godzinie.
Jak chcesz, to napisz, ale to będzie taki fałsz, że o chuju.
Ej, ja to zostawię i nagram i jej wyślę.
Nie, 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 nie.
Normalnie.
Już to będzie stary kompromitacja, kurwa.
Mnie to normalnie Mary śledzi na Instagramie. Fauluje mnie, nie ma to tamto. Jest fame, także.
Kurwa mać.
Wysłałem na Discordzie. Dobra, jest. I proszę państwa, przed wami Kuberr w piosence Twój stary pijany cover. Lecimy. Lecimy z tym gównem. Hey DJ, spin that shit.
Znowu goni cię stary pijany!
Kurwa, tak szmata mi wbiła na BTB.
Już nie cię zadzwonić do mamy! Na ramieniu ten wyższy ślizgany, twój bloźnik został dawno rozjebany. Już dobra, weź, lepiej chyba weź łap, może to krzesło weź, będzie ten strzał. Po swym upadku wstań, wszystko tu siebie daj, tylko ci chów nie porwi. Wgoni cię stary pijany,
Siema, Miki.
Na ramieniu ten uścisk z nami, sojusznik został dawno rozjebany.
A tu jeszcze rozumiem jak Kuberr występował pod poprzednim pseudonimem artystycznym Swasty Kumix, tak? Siema Mikołaj jeszcze raz, yo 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 man.
Zrobił tu kartę,
Chciałem cię zrajdować, ale mam kurwa view boty, nie? Dwóch widzów kurwa czy trzech odzywających się, a reszta siedzi cicho.
weź lepiej weź na, może tu gwiazd, weź ten strzał. Poszli upadku wstać, wszystko z siebie, tylko ci chuj nie porwi.
A, ty.
Chodź do lodów i weź
A to nie, to Kuberr jest dziadu Folut tutaj.
niej.
Jakie to miał, bo Eryk.
Wysyp go na stołek, miód żnie.
Ej, dobra, będzie Sowa śpiewał teraz. To nie, Jessica była lepsza, to jest takie, wiecie. To było Sowa, znaczy w ogóle w sumie tej kawałka chyba nie znam. Dobra, Sowa.
No.
Porobisz go już. Porobisz go już.
Czy jesteś gotowy?
Zaraz, moment.
Puszczamy na 3-4. Tylko to nie ma wersji karaoke chyba, co?
Czekaj, idę się olać.
Ewelin też ma to.
Coś ty tam kurwa powiedział?
Co?
Jest asysta chociaż.
Ty kurwo, mówi się proszę. <laughs> Haha, 1-0.
Grzesiu. Grzesiu, weź ten, zapodaj to, co ja
Słucham cię. Mój drogi kurwa przyjacielu zdechłej pszczoły.
Sześć ma kurwa.
ci napisałem.